Cześć, witajcie, ja jestem Sami and Bricks i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jakiś czas temu obchodziłem urodziny, no i dzisiaj pokażę wam zestawy, jakie dostałem, no i także znajdzie się tu parę zdobyczy, które w ostatnim czasie sobie kupiłem. Zapraszam was do oglądania.
Zacznijmy może sobie od takich mniejszych zestawów, powoli będziemy przechodzić do tych coraz większych. No i na pierwszy ogień leci taki oto zestaw z Lego City. Jest to starter set z tej serii dżunglowej sześć zero jeden pięć siedem, oto jego numer katalogowy. Kupiłem go w Tesco na promocji za dwadzieścia dwa złote. Myślę, że bardzo dobra cena, no bo nie jest on już tak bardzo dostępny, bo w końcu jest to zestaw z dwa tysiące siedemnastego roku. No a ja chciałem go sobie kupić, wcześniej mi się go nie udało zdobyć, także na takiej promocji go sobie zdobyłem. No i również w Tesco kupiłem sobie zestaw z Lego Przygody dwa. Jest to mój pierwszy zestaw z tej serii. No i jest to ekipa Benka siedem zero osiem cztery jeden. Bardzo fajny zestaw, myślę, że zdecydowanie jeden z najlepszych zestawów, jaki wyszedł w ciągu ostatnich paru lat, ponieważ mamy tutaj cztery minifigurki w klimatach Lego Classic Space, w tym głównego, jednego z głównych bohaterów filmu Lego Przygoda dwa. Na filmie oczywiście byłem, no i zestaw jest naprawdę bardzo fajny, udało mi się go dorwać za niecałe trzydzieści sześć złotych. Taki sam zestaw jak ten, który pokazywałem Wam przed chwilą, dostałem od mojego kolegi w prezencie urodzinowym. No i ja się bardzo cieszę, że mam ten zestaw zdublowany, ponieważ te figurki przydadzą mi się na pewno w większych ilościach. Planuję zbudować jakąś większą makietę w klimatach Lego Space, no i tutaj jak najbardziej te figurki mi się przydadzą, dlatego bardzo się cieszę, że dostałem ten zestaw od mojego kolegi. No i teraz mam dwa takie same sety. Po raz pierwszy tak naprawdę mam zdublowany zestaw. Aktualnie przed sobą mam dwie książki Lego, to również był jeden z moich prezentów. Tutaj mamy opowieść filmową, czyli książkę, z której się naprawdę bardzo cieszę. Jest ona z wydawnictwa Amit. Bardzo chciałem mieć opowieść filmową. Myślę, że sobie ją na pewno przeczytam, no bo będzie to zawsze coś ciekawego. Te opowieści filmowe zawsze się czymś różnią od filmów, dlatego bardzo się cieszę z tej książeczki. No i drugą książką jest coś ciekawego, ponieważ nie jest to wydawnictwo Amit, czyli to, co bardzo dobrze znamy, tylko Zielona Sowa. Nie widziałem, żeby to wydawnictwo zajmowało się robieniem książek o Lego, no ale jednak tak jest. Budujemy fantastyczne stworzenia, czterdzieści pomysłów na konstrukcję z klocków Lego. Bardzo fajna książka, bo jak widzicie mamy tutaj instrukcję do zbudowania właśnie różnych takich stworzeń. Można się zainspirować albo po prostu zbudować coś właśnie z takich stworzeń. Z tyłu widzimy również, że mamy także inne książki z tej serii. No i Wydaje mi się, że będzie to coś naprawdę ciekawego. No i chyba przyjrzymy się temu kiedyś na kanale, no bo jest to coś, co jednak nie spotykamy tak często. Przechodzimy już do nieco większych zestawów. No i tutaj mamy zestaw z linii Lego City sześć zero jeden pięć zero, food truck z pizzą. Bardzo fajny zestaw, dostałem go od mojego kolegi na urodziny, Michał, pozdrawiam. No i zestaw wygląda naprawdę fajnie. Jeżeli oglądaliście mój przegląd ostatniego katalogu, to wiecie, że chciałem go sobie kupić, no bo przyda mi się ten zestaw do miasta, które planuję w przyszłości zbudować. Ten pojazd wygląda naprawdę bardzo fajnie. Mamy dwie, cóż, dość przeciętne minifigurki, no ale reszta jest jak najbardziej ciekawa. Pojazd wygląda, tak jak już Wam mówiłem, naprawdę bardzo ładnie. Mamy jeszcze skuter, no i taki stolik z parasolką. Całkiem dobra cena, ponieważ osiemdziesiąt złotych ym, musimy za to zapłacić w cenie katalogowej. No i mamy prawie trzysta elementów, więc przelicznik tutaj jest dobry. No i moi drodzy, przyszła pora na wisienkę na torcie, creme de la creme dzisiejszego odcinka, czyli, uwaga, uwaga, Lego Creator Expert jeden zero dwa cztery trzy Paryska Restauracja. Jeśli uważnie oglądacie moje filmy, no i śledzicie mój kanał już od jakiegoś czasu, no to wiecie, że zbudowanie mojego własnego miasta Lego jest moim marzeniem. No i to jest właśnie zaczyn do tego miasta. Ym, Jest to mój pierwszy modular, a zarazem pierwszy tak duży zestaw Lego. Zestaw już jest oczywiście zbudowany. Budowałem go chyba około siedmiu godzin albo nawet więcej, no ale w końcu mamy tutaj prawie dwa i pół tysiąca elementów, no więc chyba jest to zrozumiałe. Cena katalogowa tego zestawu to ym, sześćset siedemdziesiąt pięć złotych, no ale zestaw został już wycofany, dlatego teraz jest o wiele droższy. Całe szczęście moim rodzicom udało się ten zestaw kupić wtedy, kiedy jeszcze był w dobrej cenie. No i tak to wszystko wygląda. Od boku mamy pokazane wszystkie minifigurki. Z tyłu widać masę, masę scenek pokazujących zestaw od każdej ze stron oraz od środka. No i tutaj mamy pokazane trzy modulary. Bardzo się z tego cieszę. Naprawdę jestem strasznie podekscytowany. Recenzja tego zestawu oczywiście będzie na moim kanale. Mam nadzieję, że już niedługo.
W ten sposób prezentują się wszystkie zestawy, które znalazły się w dzisiejszym haulu, no i oczywiście te dwie książki. Zestawów, jak widzicie, jest całkiem sporo, przynajmniej jak na moje standardy. Bardzo się cieszę z tego haulu. No i to już tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik ten Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!